pięćdziesiąt procent mężczyzn nadal nie odłączyła się od mamusi. Tak, no takie są statystyki, takie są fakty. I ta mamusia później przechodzi na nasz związek, na kobietę. W kobiecie też szukamy mamusi. Paniom to niektórym pasuje, ponieważ też takie, w takim modelu zostały wychowane. Sporo kobiet nigdy nie spotkała się tak naprawdę z prawdziwą męskością. Bo y, prawdziwych mężczyzn nie ma. No, <laughs> znaczy są, ale to jest y, na razie ten gatunek y, powoli wyginął. Dlatego, że jesteśmy wychowywani głównie przez kobiety. A kobiety boją się autonomicznych mężczyzn, czyli mężczyzn mających swoje zdanie, nie podporządkowujących się. Panie bardzo lubią niektóre układać plan dnia, co będziemy robić i tak dalej. He, a y, problem się zaczyna, kiedy nagle pojawia się mężczyzna, który mówi: nie, nie, moja droga, no nie zrobimy tak. Proponuję to. Oczywiście tu mówimy o dyskusji, ale no niektóre y, panie, ja nie mówię, broń Boże, o wszystkich, ale y, no, nie lubią dyskutować. Jest dobrze tak, jak ona uważa, żeby było. I panom niektórym to pasuje, bo to jest wygodne. Taki ka- kanapowy, yy, kanapowy pantofel, tak? Przyjdzie po pracy, zrobi, śmieci wyrzuci, tak żeby się pani nie zdenerwowała i tyle. I tak to wygląda. No taki autopilot. Ja nie mówię, że to jest złe. No niektórym to pasuje, tak żyją, funkcjonują. Tylko fajnie sobie zdawać z tego sprawę. Wiecie, wiele kobiet chce prawdziwych mężczyzn, ale tak naprawdę wy z prawdziwą męskością nie wytrzymacie, bo musielibyście przemodelować całe oprogramowanie sobie, kurwa, wgrać na zupełnie inne, a to nie jest takie proste. O, pod rozwagę.